Cześć! Witam Was u Matyldy Żonkil.
Uh-huh, uh-huh. Uh-huh, uh-huh.
Mam takie przeczucie, że dzisiaj kolejny cel zostanie już spełniony.
Vanezueto Club of the
Ogólnie patrzcie, oczywiście nie zwracajcie na to uwagi, bo tylko jeden dzień robiłam te rośliny, bawiłam się. Tararara.
Muato Fabases Quantu Grede
Nie wiem, jak zaczynam grę...
Tishimana?
Ene.
Dobra, nie pozwól, Matylko.
Hey, bless you.
To popatrzcie, tysiąc.
Ah, what's that?
Jest wszystko ok, a tutaj po prostu...
Aha.
To jest...
Aha.
Aha, musiałam mi zapłacić. No, powiem wam, że średnio. Też w ogóle zauważyłam, że patrzcie, zima, zima, w sumie nie wiem, czy to jest wiosna, lato, jesień.
Patalahushkata?
Nie wiem, czy to jest normalne, czy tylko tutaj ogólnie... A, dziękuję. Czy to jest takie ogólnie w kwitnących wzgórzach, czy u mnie coś się popierdzieliło? Dobra, ciebie wyślemy może na przerwę.
Milate Russia.
Nie rzucajcie piłką, bo ty chyba powinieneś trochę się ogrzać.
Mm. Hello? Kita, Kontoza.
Mm-hmm.
Dobra.
Mm-hmm.
Spróbujemy tego olśnić. O, już to lepiej wygląda.
Emi Bible.
Simle, no mazo. Rosa.
Kalastinel, Evem,
Hmm.
Dobra.
Amosio.
Flasha. Hmm.
Mm,
Tima Bakushu.
Sprzedaj.
Woohoo!
I spróbujemy ruszyć do ogrodu.
Hey, bless you. Uh-huh, uh-huh.
Do ogrodu.
Luda. Stoso. Ow.
Dova.
W ogóle też zauważyłam, że nie mogę wbić na wyższy poziom niż dziesięć.
Show. Galas.
Dobra.
Todo la fonenu.
Yy, zamkniemy lokal do domu.
Ah, voisin. Me Elapva.
Nie ma nic tu więcej.
Oh,
Do widzenia.
Miga. Basket Tolobana.
I też tak myślę, czy przypadkiem właśnie nie przydałoby się zmniejszyć asortyment, jeżeli chodzi o produkcję. Bo tak naprawdę bardzo sporo tych simoleonów wydajemy na to, by wyprodukować. A tak jak mamy jakieś gotowe, typu, nie wiem, rośliny, tak jak tutaj kupne, i trzeba je tylko uzupełnić, to całkowicie jest inaczej. No ale dobra. W ogóle nie patrzcie, co tu jest. Zostawiłam wszystkie, żeby tylko były do opryskania. Martwe, nie martwe. Dramat. Ale fajnie, chociaż przynajmniej będę mogła sobie sprzedać te pomidory. No to opryskujemy. Biedna ta Matylda, trochę jej współczuję.
Patrzcie! I nie musiałam długo czekać. Nie wytrzymam.
Oh, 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 oh.
A uwierzcie, że już miałam podejście jedno. A no i dalej sobie opryskujemy. Już miałam jedno podejście, chyba z dziesięć roślin, czy może więcej nawet było do oprysku. No i wystarczyło tylko teraz parę roślinek. No nie wytrzymam. No ale dobra. Mamy to. Matylda jest simorośliną. Tylko dziwię się, że mają tylko i wyłącznie jedną fryzurę. Chyba wszyscy mają, wyglądają tak samo, tak jak ta, ta ich, jej sąsiadka, dobra. W ogóle czekajcie, bo nie ogarnęłam. Słońce, simorośle nie mogą rosnąć zdrowo bez odpowiedniej dawki światła słonecznego, które je ogrzewa. Kąp się w promieniach słońca lub korzystaj z lampy słonecznej. O, dobra, to będę musiała popatrzeć. Organizmy roślinne wymagają mnóstwo wody, by rosnąć i funkcjonować. Nic tak dobrze nie ugasi pragnienia jak szklanka zimnej wody lub kąpiel. I czułość. Simorośle to towarzyskie istoty obdarzone dużą potrzebą kontaktów społecznych. Zaspokajają tę potrzebę podczas interakcji z przyjaciółmi, rośliną i sąsiadami. Za pomocą telefonu simowie mogą zapraszać do siebie przyjaciół lub przekazywać sobie najnowsze plotki. Ale dobra, powiem wam, że nigdy wcześniej nie miałam simki. Wychoduj dzieciorośl. O rany, bo zarodniki szczęścia. W ogóle co się dzieje? Kim ona jest? Dobra, dobra, dobra. Dobra, zaraz sobie ją tutaj... Dobra, już zostaw te biedne rośliny. Eee, sprzedaj. Tutaj coś mamy, coś specjalnego dla tych... Ojoj. Czyli... To... Aha. Czy ona nie musi nawet chodzić spać? Zakładam, że jedzenie może być. Ale widzę, że... Aha, bo oni tylko są dziećmi, a potem są dorosłymi, a potem... No tak. Ale numer. W ogóle ma coś tak... <gasps> Ma! Pozytywną tą...
Oh,
Pozytywne wspomnienie teraz stanowi jedno z planetą, jako istotna botaniczna.
oh, so.
Nieźle. Aż sobie muszę cię pooglądać. Ale to fajnie wygląda. Wybaczcie, że tak się <laughs> ekscytuję, ale po raz pierwszy w Simsach wyhodowałam sobie simoroślę. <laughs> Ale fajne.
Ciekaw jestem, czy można jej zmienić wygląd. Zmień wygląd. No dobra, napijemy się trochę wody. No i niestety nie możemy zmieniać włosów, czyli pozostajemy w tej samej fryzurze. No dobra. No, możesz wszystko robić tak, jak robiłaś. Ale się normalnie jaram jej wyglądem. Co ona ma na czubku głowy? Boże, jakie to fantastyczne. W takim razie jutro sobie zaprosimy e, tego Mirosława. Zobaczymy, jak, co zrobi, jak zareaguje na nasz wygląd. Jej zarodniki szczęścia wypuszcza. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra.
Uh. Losta, Lostanin, Losta, Lostanin, Losta!
<laughs> Boże, jaka to jest kochana. Dobra, sprawdzimy, czy jak, czy jak. Sprawdzimy, jak Mirosław zareaguje na nas, że zaprosimy go na randkę.
Leli Willaba? Agatin.
O, niech będzie bistro Ogród Bernarda. Trochę dziwnie, śmiesznie wygląda. No ale...
Huh? Oh,
A, jest nasz Lowe. Taki trochę blady. No dobra.
Isha Buba.
Millamina, Moshtovi, Extra for Glublavi, and the Shtabalaga, and Shtabalagi.
Vodelevade. Vobadele. Voda. Oh, where left?
What tu?
Zelese. E folema. E telefona la basona.
Mishtafa. Ah.
Oi, joma.
Bad Neda.
Oh.
Obsolete.
Sipidi
Chyba nie przeszkadzamy
Najala Managni.
Nab.
Mirosławowi w tej oto wersji.
Gula. Hefula delasa.
Jeszcze wypuścimy te
Surdell.
Ese tu telefodolo.
zarodniki, zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Bastu.
Czy będziemy uszczęśliwiać się innych.
Moshni. Mushtavi Valovi. It's not a Zambla.
Huh? Oh, Soplinaba. Bon. Chomi.
Kerosene.
Ah, Vada.
Wasagua.
A ten gamoń gdzie? Gdzie już polas?
Oto tak mi.
Dobra. Zobaczymy, czy ona też może normalnie jeść.
Saklua Bindo, Tillermakanuf Nab, Nakshnule Bang.
Flatadala. Mm. <laughs> Zaplopo. Ese putelas.
Ah.
Implotorum supo.
Just a hoot.
Mm.
Walup.
Jijiva.
O, już wyzdrowiał.
Huh? Oh, Zvovalas.
Dobra.
Ah. <laughs> Nini.
Huh?
Ko, Kati Balaga.
Chyba nam się obraził, już nas nie obsłuży.
Maijo.
Zavanala vatuwapa.
Gopkun.
Telefote masa.
Nani.
Oh, get up.
Tuafla?
Magrablava. Gati.
Nie spodziewam.
Zanchanfanta. Mwah.
Chyba wiem, co tutaj zrobimy.
Eh, votenela.
Tschüss, Gabedino.
Josuva.
Huh?
Kerosene.
Telefon.
Dobra. Zamówmy dla wszystkich coś. Ach.
Nela fasefa.
Mm. Ah, zła, zła.
Telefone.
Shinipti.
Kopoyash.
Kodabada.
Viva. De chapchu.
Forito.
Um, ese fue el Ninilaf.
Maja. Zigniva. Jestuva. Mm.
Uff, fala. Hmm, que que flo.
No i się teraz będzie działo.
Gornois.
Agarabi.
Thunderbashi.
Magra. Stupid.
Samush.
Vla.
Mwah.
Stupid. Gromdo.
Shendobo.
Oh, oh, someone more. Oh,
Majdava.
that's se fue.
O.
Mm, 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 mm.
Ah, social.
Oh.
Gode.
No.
Se fenelef.
Karihi. Drums.
Takiej interakcji nie kojarzyłam, także
Se le fue telefon noir.
Mm.
fajne, coś, coś innego, coś fajnego.
Euh, bobo, Wasefer.
Escalamadaba.
Ciao,
Shibana.
E buena la
canonici.
Sala.
sevenele.
Oh.
Tele se
Mata.
<laughs> Już Zjedz jakiś kawałek.
Wase.
Shabla.
Avudele. Asefo. What's that? Mm.
Jeszcze ciekawi mnie y, zrobienie sobie bąbelka.
Do mine batukobe. Padri.
Mm-hmm.
Gada.
Misevla.
Torti Jules.
W sensie tą simoroślę.
Okokapes.
Maiga badab.
Mm.
Gar.
No a to może taki w ramach ciekawostki zrobię.
Mm-hmm. Afuete telenovo.
Lasibana.
Wapwep.
Amata.
Have What's
Tatibe. Selga. Descansi.
Jak mi zabrał.
Daniel Omagil.
A czy w sumie zabrała?
Oh.
Va Vevenitsa.
Asefo.
Omblebe. Godibla.
Ewo.
Ah, wow.
Dobra, robimy randkę marzeń.
Veska.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Vovebi.
Mm.
Sibidinaligi.
Kurde, zapomniałam, że coś takiego jest.
Oh, for the love of C'est pour the never de la verb.
Zanegi. Yakasana.
Mm-hmm.
Ty.
Wala.
Owy. A mamy gdzie w ogóle? Czy to jest takie miejsce, że...
Tio. Camboya.
Dobra.
Keo, kanaisi.
Mm, Zapapa. Mm.
Zaproś.
Mm-hmm.
No.
Rugi.
Ci wszyscy muszą lecieć.
Nobody.
Czyli też simorośliną można na spokojnie.
Mm-hmm.
A już myślałam, że ona tylko i wyłącznie będzie przez zarodniki. Ale dobra, a daj te zarodniki szczęścia.
Ah, mm, Filminish.
A, ale fajny bajer.
Mmm, tiga filminish.
Mm. Mm.
No i dobra.
Mm-hmm.
Możemy zakończyć wcześniej, tak? Zakończ randkę.
Mm, Patu. Mm.
No ale rzecz. Kupić dom letniskowy, Matylda, poczekaj, ty jeszcze najpierw wyjdź za mąż, a potem będziesz.
Moi?
Wiecie, że tak powolutku y, biegniemy, znaczy <laughs> biegniemy, dochodzimy <laughs> do końca serii.
Minit Jale, Doles, Isnagulu. Mamwana, Oshpanise, Amashnapuf.
Tak już powolutku, powiem wam, że został już tylko jeszcze jeden cel. Chociaż to będzie trochę trudne, bo raz jest naprawdę świetnie, mamy faktycznie dobre dochody, a raz po prostu leżymy i kwiczymy. Nie wiem, czego to zależy. Muszę się jeszcze zastanowić, jak to poprowadzę. No ale prędzej niż później nasza Matylda się zakończy. I co dalej? Czy w ogródku możesz coś zrobić? Wyrzucajmy te bidactwa. No i tak, dostaliśmy piękne róże od Mirosława, oczywiście w podzięce za cudowną randkę. A my w tym momencie może zakończymy odcinek. Nie może, nie będzie on tak długi, ale przynajmniej jeden cel został już osiągnięty, w sumie już kolejny cel. Dzięki za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się podobał. Możecie dać mi znać, co myślicie o <laughs> stworzeniu dziecka w postaci roślinki. No i czy oczywiście Matylda ma zostać pod taką postacią, czy jednak jak będzie wychodzić za mąż, czy ją odczarujemy, bo jest na to metoda. I tak, kochani, widzimy się w kolejnym tygodniu. Do usłyszenia. Cześć!